Idzie. Siedź. U, u. U, co to takiego? Ale walczy. Jest kolejny. No ten większy. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, witam was o poranku. Dusi się na burzę, miałem dzisiaj nie jechać. Wstaję rano, no patrzę jeszcze raz prognozę, bo pokazywało wczoraj, że od rana ma być burza, ale wszystko się poprzesuwało. No dlatego słuchajcie, nie mogłem tego przepuścić. No przed burzą lubią brać, lubią. Karaś, lin to są takie ryby, gdzie przed burzą z reguły bywają wyjątkowo aktywne. Dlatego słuchajcie, ja właśnie w drodze przez las na bagienko, na bagienko coś w tym roku byłem, połowiłem fajnych karasi. No i idę spróbować, zobaczymy, co się wydarzy. Nie było mnie tutaj dwa miesiące, co najmniej. Także ciężko powiedzieć, co tutaj się dzieje. Czy zarosło, czy nie zarosło i tak dalej. Sam jestem tego bardzo ciekaw, dlatego słuchajcie, nie przedłużam, idę, próbuję. A jak będzie, zobaczcie sami. No, ja już na miejscu. Tam po drugiej stronie dwóch wędkarzy widziałem jest. I tak patrzę, czy to stanowisko, czy kawałek dalej. A ja sobie tu przysiądę. Pod same liście sobie będę rzucał tu blisko. W pierwszej kolejności od razu zanęcę, bo mam przygotowaną tą mieszankę, którą używam do nęcenia szklanką. Namelasowana, ale trochę namoczyłem jeszcze wodą, bo coś słabo kleiło. Tutaj za wiele pola manewru nie mam. Będę łowił blisko pod nogami praktycznie. Jedna wędka tutaj, a drugą tak zupełnie z boku spróbuję. Moje spławiczki ulubione, pytacie o nie. To jest Hegon Specjalista dwa plus dwa gramy. Pytacie o to bardzo często, dlatego odpowiadam. No tu ktoś urzędował, widać, puszka po kukurydzy. Wędki, no to słuchajcie, te moje standardowe brajanki Blast Bolo trzy siedemdziesiąt osiem, dziesięć trzydzieści gram, o to pytacie. Kołowrotek Phantom cztery tysiące, żyłka zero dwadzieścia dwa.
Druga wędka identyczna i można zaczynać. No, na razie żadnych banieczek na wodzie nie ma, ale to jeszcze nic nie oznacza. A ja sobie tak na pewniaka zanęciłem, a jeszcze nie gruntowałem, nie sprawdzałem, bo tutaj być może jakieś zielsko, jakieś farfocle są. Zaraz zobaczymy. No na pewno płyciutko jest bardzo. Być może ta burza faktycznie przyjdzie. Pierwszą wędkę od razu dam na pęczek białych robaków. Ośmiorniczka z białych no zawsze jest skuteczna. Nie nęciłem kukurydzą jeszcze, dlatego na razie kukurydzą się wstrzymam. A drugą wędkę na gnojaczka. Wyjątkowo, bo tutaj mi się gnojak nie sprawdzał. Ale kto je tam wie. No, coś pienić nawet zaczęło. Jakieś banieczki puszczać. No, branie na gnojaczka. Idzie bli. Idzie bliżej od razu. Na gnojaczka. Co to się dzieje? I to patrzcie, na gnojaczka, gdzie na gnojaczka. Tutaj nie miałem brań z reguły. Otworzyłem kukurydzę. Zaraz zobaczę, może troszeczkę dostrzelę. Dam pod jeden spławik odrobinę kukurydzy. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Tutaj nie będę strzelał, tutaj tylko strzelę. No, banieczki przy spławiku są. Zobaczymy, co to z tego będzie. I pod tym spławikiem też jakieś banieczki się pokazały. Pieni to jak?
Teraz bańki pod samym spławikiem. No będę musiał tutaj z tych białych robaków zmienić na kukurydzę. No bo w końcu trochę tej kukurydzy sypnąłem. No ale chwilę niech będzie, nie będę przerzucał, nie będę hałasował, bo nie dość, że łowię blisko, to bardzo płytko. To jest z pół metra wody gdzieś. Słońce już wychodzi zza drzew. No i te chmury takie nie wyglądają jakoś strasznie na burzowe. Być może później troszeczkę faktycznie ta burza będzie. A spróbuję tutaj na kanapkę biały z kukurydzą. No bo w końcu kukurydzy trochę strzeliłem. No to niech będzie taka kanapeczka. Ale pień pod samymi nogami. I od razu dostrzelę odrobinę kukurydzki. No idzie. Od razu na kukurydzę. Ale porzucił. Zapieniło tylko. No to i pod drugi spławik trzeba kukurydzy trochę dać. Bo tutaj pieni, a tam cisza. Bo po braniu od razu gdzieś w zielsku leżało, trzeba przerzucać. No i słuchajcie, słoneczko coraz bardziej się przebija. Widno zupełnie się zrobiło. Na razie tylko pieni. Jakieś brania miałem, ale to nie to. Idzie. Zasuwa. Siedź. U, u. U, co to takiego? Ale walczy. Karasisko.
No słuchajcie, pierwszy jest. Elegancko. Pierwsza sztuka jest. No to już jestem zadowolony. Pierwsza sztuka jest. Także wracam tu do gry. A tylko zmieniłem oczywiście na moją ulubioną kanapkę, czyli jeden biały i ziarenko kukurydzy. No to trzeba obowiązkowo donęcić. Jak ryba się pokazała w łowisku, to trzeba strzelać. Sprawdzę tą wędkę. No właśnie, bo w zielsku leżało. Coś długo cisza. To w farfoclach tych leżało. I teraz mogę ruszyć trochę. Czasem warto właśnie ruszyć, zwłaszcza po donęceniu. No tylko ruszyłem. Od razu branie. Ale porzucił. Mysza. Masz kukurydzy. Tylko donęciłem już piana przy spławiku. No idzie. Idzie pomalutku, ale idzie. Niech łyknie dobrze. No coś tam dziubnął, ale to takie dziubnięcie tylko. Obawiam się, że już może w tych farfoclach leżeć, trzeba by przerzucić. Ale jeszcze chwilę poczekam.
No, idzie. Zasuwa. Ajajajajaj, za szybko. Po zepsutym braniu, no oczywiście donęcić trzeba. Ryba jest w łowisku, ale te brania są takie nie do końca pewne. Niby bierze, ale tutaj też mam pozastawiane wszystko liśćmi. Nie mogę dać, żeby dłużej sobie poszedł, żeby dobrze łyknął. Też tak macie, że wybieracie taką najładniejszą na haczyk? Nie wiem, ja tak mam. O, kropić coś zaczyna. No idzie. Zasuwa. Siedzi. Ale jadka. Ale jadka. Gdzie tam patyki? Chodź, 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 chodź. Siedzi. Jest kolejny. Jest kolejny. No ten większy. Ten, słuchajcie, większy, fajny taki kluseczek już. Elegancko. No i słuchajcie, już jestem bardzo zadowolony. Dwie sztuki wyjęte, to już jest coś. No ale cały czas tylko jedna prawidłowa przynęta. Biały i ziarenko kukurydzy. Najgorsze, że już mi się kukurydza kończy pomału. No trudno, jak nie będzie innej opcji, będę donęcał zanętą. Tutaj już może zestaw leżeć w farfoclach, bo przestawiło. No właśnie. Od razu wiadomo, było jedno branie i już jakieś frędzle.
I to w stronę tego spławika, patrzcie. Pieni i spławik. Powiem wam, uwielbiam oglądać te ścieżki bąbelków. Gdzieś tu idzie ryba, tu idzie ryba, kręci się przy spławiku i zaraz branie. To jest coś pięknego właśnie na karasiach, na linach, to jest coś niesamowitego. No idzie. Idzie, idzie. Ach, porzucił. Porzucił. Albo zdjął kukurydzę. Nie, jeszcze coś tam dyga. Idzie. Bawi się, bawi. A to może być lin. Aż bulgoty idą. No, łyknij dobrze. Tańczy spławik, to nie karasiowe branie. Trzeba czekać, nie ma co. Nic nie wymyślę. Pobujał, pobujał, o, idzie, idzie. Teraz dopiero zdecydowane bardziej branie. Idzie. Łyknij dobrze. No. No. Jeszcze raz. Bawi się. To może być lin.
No słuchajcie, co miałem złowić, to złowiłem. Brania jakieś miałem, no też były niestety niewykorzystane brania fajne. No ale tutaj przychodzi godzina gdzieś dziewiąta i odcięcie. Pojawia się drobna rybka, niby coś tam pieni, niby coś bąbluje w dalszym ciągu. Ale ryby już nie są wtedy aktywne. Wydaje mi się, że one pływają, gdzieś się tam ewentualnie lekko nawet zakopują i dlatego ta piana idzie, ale już nie żerują. I to jest typowe. Tutaj na tym łowisku to ja już się przekonałem nieraz, tylko na świta albo na sam wieczór do samego wieczora. Ale słuchajcie, i tak jestem bardzo zadowolony. Wróciłem na łowisko, rybki mnie przywitały na zachętę i myślę, że jutro tutaj wrócę. Jeszcze jutro mają być warunki bezwietrzne, tylko że jutro pełne słońce. Dzisiaj tak burzowo, a jutro pełne słońce. Dlatego słuchajcie, warto subskrybować, bo kolejne odcinki na pewno już niebawem. A ja słuchajcie, ja na dzisiaj już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.